No dobra, gotowy?
Gotowy.
Gdybyś miał dostać milion dolarów za złamanie komuś ręki, kogo byś wybrał?
No na tą chwilę może parka, nie? <laughs> Najlepiej w walce jeszcze, żebym dostał jeszcze bonusik za zwycięstwo.
Co masz w domu, ale tego nie używasz?
Odkurzacz.
A jak zwracała się do ciebie mama w dzieciństwie?
Synku. <laughs> No nie, no Artur.
Co ostatnio tobą wstrząsnęło?
To, że wszedł mi kupon po raz pierwszy od długiego, długiego czasu. No, jakoś nie mam szczęścia do bukmacherki, a tutaj proszę, Juras i Przybysz, dziękuję.
Z czego jesteś dumny?
Z tego, że robię co chcę i jest to moim sposobem na życie. I to uważam za taki mój wewnętrzny, osobisty sukces taki.
Co kobiety robią lepiej od mężczyzn?
Sprzątają, zmywają, ogólnie prace domowe, no super.
Jakim typem ucznia byłeś w szkole?
Z gapiaczem. Miałem dobre oceny, ale dziękuję wszystkim moim kolegom i koleżankom, dzięki którym miałem te dobre oceny.
A najtrudniejszy egzamin, przed którym zostałeś postawiony?
O, chyba prawo jazdy, bo podchodziłem do niego 4 razy. 2 razy do teorii. <laughs>
Jaki tytuł filmu opisuje twoje życie?
Ale trudne pytanie. Gdybym się tak długo nie zastanawiał, to można powiedzieć, że piękny umysł. <laughs> Ale nie, absolutnie nie. O, nie mam pojęcia.
Zostaje piękny umysł. Co zrobisz, jak znajdziesz u siebie siwe włosy?
O, już są. Już są i no, i tak szczerze, no udaję, że mnie to nie rusza.
Czego masz najwięcej?
<laughs> Braku włosów na głowie.
Jeżeli mógłbyś posiąść jakąś supermoc, to co by to było?
Kurczę, wszyscy chyba by latali, gdyby mogli, a ja bym chciał być niewidzialny. Wtedy mógłbym podglądać <laughs> ludzi.
Co jest obecnie szczytem obciachu?
Kibicowanie Normanowi. <laughs>
A za co siebie nie lubisz?
Za to, że czasami w siebie nie wierzę.
Z czego w życiu nigdy nie można zrezygnować?
Z podążania za marzeniami. Myślę, że każdy powinien mieć tam jakąś swoją pasję, jakieś marzenia i podążać za tym.
A co byś zrobił, gdyby w Polsce zakazano MMA?
Nie no, nie wyprowadziłbym się. No, walczyłbym za granicą po prostu.
Z której swojej walki jesteś najmniej zadowolony?
Myślę, że z każdej przegranej. Jakoś tak porażki na pewno bolą. Mimo że powinny tylko uczyć, to i tak zawsze gdzieś tam w sercu bolą.
Wymień trzech polskich zawodników, którzy zasługują na uznanie.
Myślę, że każdy zawodnik, który wkłada serce w swoje przygotowania i w to, żeby jak najlepiej się pokazać, zasługuje już na szacunek i uznanie kibiców, ale no, takim główną postacią na pewno na polskim rynku to jest Mamed Khalidov, który no, Mamed Khalidov, ja cenię bardzo Jurasa, Materle, no to takie by były chyba trzy nazwiska, które mi szczeliły.
O czym teraz myślisz?
O tym, że już leci walka i powinniśmy iść oglądać.
No i właśnie to jest koniec. Dzięki. <laughs>